Siemanko, parę sekund temu zarejestrowałem się na te właśnie gry plemiona, który był ostatni poradnik, więc pokażę wam, jak szybko i dobrze zacząć. Więc na początku najlepiej robić jak najwięcej wojska do farmienia. Jak widać, możemy teraz już siedemset siedemnaście pikinierów zrobić. Robimy je. Oczywiście to trochę potrwa, jakieś, zaraz wam powiem, jakieś dziewięć minut. Więc teraz może zajmiemy się rozbudową wioski. Jak widać, gdy mamy, roz-, mamy tutaj cały punkt rozbudowy wioski. Ja polecam na początku robić koszary, ponieważ szybciej będzie się robić yy, <clears throat> wojsko. Przepraszam, muszę sobie przestawić mikrofon. Dobra, już lepiej. Okej, to trzeba zacząć farmić. Dajemy na mapa i możemy sobie wybrać. Nie wiem, czy to na tym się da przyjeżdżać tak po prostu po mapce, ale chyba się jeszcze nie da, więc trzeba tutaj w tym prawym boku. Ale jeżeli chcemy w farmie, wybieramy sobie wioskę okoliczną, oczywiście nie zabudowaną taką jak tu są, tylko trochę dalej. Zaraz wam pokażę. Ok, po prostu teraz wybieramy wioskę, naciskamy na nią i klikamy wybierz, wyślij wojska. I całe, które nam się dotychczas zrobiło wojsko, wysyłamy. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego poradnika do prywatnego serwera plemiona. Zapraszam na kolejne. Sorry, jeszcze raz tak cicho mówię, ale mam jeszcze rodzinę w domu, więc dziękuję, cześć.